Tym razem, dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku spotkaliśmy się w hali widowiskowo-sportowej przy Szkole Podstawowej w Ruścu. W rozgrywkach wzięło udział pięć drużyn z Brwinowa, Michałowic, Nadarzyna i Podkowy Leśnej. Gospodarzem wydarzenia był wójt gminy Nadarzyn Dariusz Zwoliński, który przywitał wszystkich gości i wyraził wdzięczność zawodnikom za obecność i aktywną walkę sportową. Przybyłych gości oficjalnych z imienia i nazwiska oraz osoby ważne ze względu na wydarzenie przedstawił prezes MAZOVII, Jerzy Wysocki. Podczas emocjonującego turnieju drużyn reprezentujących gminy należące do Stowarzyszenia Gmin Zachodniego Mazowsza Mozowia, można było podziwiać prawdziwy sportowy duch i wysoki poziom rywalizacji. Zawodnicy zaprezentowali świetną formę, a gra toczyła się dynamicznie. Z pełnym zaangażowaniem i pasją. Na boisku panowała atmosfera wzajemnego szacunku i fair play. Drużyny walczyły ambitnie, ale z klasą. Turniej był nie tylko okazją do sportowej rywalizacji, ale również do budowania wspólnoty i wzmacniania więzi między gminami. Piąte miejsce zajęła gmina Michałowice, a czwarte miejsce gmina Brwinów. Trzecie miejsce zajęła druga drużyna z gminy Nadarzyn. Drugie miejsce zajęła dzielna drużyna z Podkowy Leśnej, rozdzielając na podium obie drużyny z gminy Nadarzyn, bowiem właśnie pierwsze miejsce wywalczyły doskonałe zawodniczki z Ruśca. Najlepszą bramkarką okazała się Halina Olszaniecka z Podkowy Leśnej. Najlepszą zawodniczką turnieju była Maja Torka z drużyny gminy Nadarzyn. Wszystkim zawodniczkom należą się gratulacje i słowa uznania za ciężką pracę i wysiłek włożony zarówno w przygotowanie do zawodów, jak i zaangażowanie podczas rozgrywek. Serdecznie gratulujemy!